Są jeszcze miejsca, gdzie możemy zobaczyć, jak wyglądało wnętrze kuchenne dwieście lat temu. Tutaj niczego specjalnie nie budowano. To wygląda tak jak wówczas. Przepis jest również z tamtych czasów. Przed sobą mam dwa kawałki karkówki z dzika i będę używał przypraw jakże dla właśnie tamtej epoki charakterystycznych. Przed sobą mam goździki oraz mieszankę do piernika, taką samą jak u nas. Zmielona między innymi gałka muszkatołowa, zmielony anyż, zmielony imbir, zmielone goździki, zmielony cynamon. Do tego jeszcze cebula, czosnek, nieco czerwonego wina i zobaczą Państwo danie, które być może jadała kiedyś Maria Teresa. Mam nadzieję, że nie tuż przed podpisaniem rozbiorów Polski. Mięso trzeba najpierw naszpikować goździkami. Gdybyśmy je szpikowali słoninką, to trzeba by użyć ostrego noża, by zrobić w nim nacięcie, ale goździki same w sobie są dość ostre, więc po prostu wbijam je w głąb dziczyzny. Mięso naszpikowane należy teraz natrzeć solą oraz świeżo zmielonym pieprzem z obu stron. Tutaj w garnku już rozgrzewa mi się tłuszcz. Ja wlałem oliwę i być może w tamtych czasach również oliwy używano, bo przecież oliwa znana jest od czasów starożytnych, ale zapewne nie w książęcych rezydencjach używano zwykłego smalcu. Ta szerokość geograficzna kojarzy się właśnie z tym tłuszczem. I mięso nasolone oraz dobrze popieprzone trzeba teraz wrzucić na gorący tłuszcz. Sprawdźmy, jaką on ma temperaturę. Jest w porządku. Teraz trzeba przygotować cebulę i czosnek. Nie jest to specjalnie skomplikowane, ponieważ zarówno jedno, jak i drugie trzeba tylko obrać ze skóry, przekroić na pół cebulę, a czosnku w ogóle i za chwilę będę to dokładał do garnka. Teraz to wszystko wędruje do garnka. Proszę spojrzeć, tylko połówki cebuli, całe główki czosnku i od razu muszę dolać do tego wody. Chodzi o to, żeby zarówno cebula, jak i czosnek się nie zrumieniły, tylko żeby to się dusiło na niewielkim ogniu około pół godziny pod przykryciem. No wygląda to dość ładnie. Cebula i czosnek winny być miękkie na tyle, by nie rozpadły się całkowicie, a dały się przez sitko przegnieść. Nie chodzi o to, żeby je zetrzeć całkowicie, lepiej wziąć łyżkę, ale chodzi o to, by cały smak do tego wywaru oddały. Więc najpierw wykładam je, a następnie na takim drobnym sitku o właśnie tak zgniatam.
To już nie będzie nam do niczego potrzebne. I teraz do garnka muszą zawędrować dwie rzeczy. Po pierwsze nieco czerwonego, wytrawnego wina, a po drugie przyprawa do pierników. Ja myślę, że jest jej tutaj za dużo. Połowę wsypię. No i teraz to się powinno piec albo dusić pod pokrywką około jeszcze godziny. Proszę Państwa, na tej patelni rozgrzewa się masło, ponieważ dzik jest gotowy. Można garnek zdjąć z ognia, pod pokrywką on będzie czekał na swoją kolej, a ja na tym maśle za chwilę będę podgrzewał bardzo ważny dodatek. Drugim dodatkiem jest czerwona kapusta, którą też już muszę na gazie postawić. Tak jest, ta dziczyzna będzie podawana z czerwoną kapustą, duszoną razem z goździkami, odrobiną jabłka. To już Państwo wiedzą, ale nie wiedzą Państwo rzeczy najważniejszej. To jest knedel. Klasyczny knedel bułczany, gotowany w serwecie z dodatkiem gałki muszkatołowej. Dlatego nazywany jest muskat knedel. I teraz tego knedla należy pokroić w plasterki. O właśnie takie, i za chwilę na tym maśle go ułożę. Jak dla mnie to taki półmisek na to jest zbyt mały, no ale nie chcę Państwa przerażać gigantycznymi porcjami. Ja po prostu uwielbiam takie knedle. Naprawdę, ja mógłbym mieć takie same knedle, tylko z jajkiem sadzonym. Zresztą jest to dość popularne tutaj danie, odsmażane na maśle knedle i sadzone jajko. No dobrze, zostawię jeden plasterek w rezerwie. Teraz kapusta. No tej akurat nie muszę mieć przerażająco dużo, choć naprawdę wygląda i pachnie nieźle. Identyczną się robi u nas, drodzy Państwo. Naprawdę identyczną. Jak się okazuje, ten przepis jest cały czas w użyciu co najmniej od dwustu lat. I to będzie czekało na swoją kolej. A teraz rzecz najważniejsza, mianowicie dziczyzna. E, tutaj mam widelec, muszę wyjąć jeden kawałek karkówki. I oczywiście nie włożę go całego na półmisek, tylko trzeba go w poprzek włókien na plastry pod lekkim kątem pokroić. Bardzo przyjemny w środku. Bardzo ładny. I te kilka plastrów już wędruje na talerz. O, bardzo proszę. Trzy plastry knedla, trzy plastry dzika w pierniku i jeszcze odrobinę sosu do tego. Sosem poleję na razie tylko mięso. I proszę Państwa, jak się okazuje, stare przepisy cały czas mogą być w użyciu.
Drodzy Państwo, męczący to był dzień, ledwo żyję, ale na szczęście wjechałem w znacznie bardziej płaskie okolice Dolnej Austrii. Oto miejscowość nad Dunajem o nazwie Tulln, wymieniona w Księdze Nibelungów jako Tulne. I to właśnie całkiem świeży pomnik Nibelungów symbolizujący zaślubiny światłości z ciemnością. Proszę Państwa, żeby ciemność nas tutaj nie zastała, muszę się już z Państwem pożegnać. Kłaniam się, do widzenia.